30 maj, a my już lekko spóźnieni w sumie, ale wsiadamy już zaraz do fury i gonimy. Warszawka, konferencja High League przed walką z Denisem. Szczęśliwy dzień się zapowiada, tyle chciałem wam powiedzieć. Wiecie dlaczego? Byłem dzisiaj na zakupach. Jak zapłaciłem, to otrzymałem resztę 7,77. To piękny omen. Ogień. To Warszawa nie przywitała nas aurą, ale za to kurczę, popatrzcie co mam. Dostałem od fana. Truskaweczki już sprawdzałem, pyszniutkie. Czereśnie. A, ostatnio rarytas czereśnie.
Jak masz wejściówkę, to wiedziesz. No to nie wiedziesz.
Dobry, cześć.
Dobry, dobry, dobry. Dzień dobry, dzień dobry.
Może truskaweczkami się poczęstujecie.
Dziękuję.
Czerwiń, gdzieś takie coś tu 60 km stąd?
Jak tam za tego przygotowane wszystko?
No, regeneracja teraz już tylko ludzik. I zabawa. Wiecie, gdzie mam gdzieś tam się kierować?
Tak, wejdź sobie tutaj przez
A?
I cała naprzód.
główne drzwi i na główną halę i tam czekam na tym momencie, bo nie ma kadrowe.
Aha. Dobra. Dzięki. Gotowy dalej. Dobra, tam ekipa ochroniarzy poszła. Chyba wszyscy na nasz panel. Co ile tej wagi masz do robienia?
Wiesz co, 7,2 muszę ważyć, teraz ważę 7,8.
No, jeszcze kurwa Snickersa wpierdalam.
No.
Wchodzę i Snickersa wpierdalam.
Mam wyjebane.
Nie ma tragedii, wiesz, jak jeszcze nie robiłeś wagi, no to wiesz, to te 6 kilo to nie ma tragedii, no.
A i tak wiesz, dużo zbiłem, 84, 85 ważyłem.
No tak.
To i tak wiesz, jest sukces bez diety.
No jeszcze jest. Jest czego tutaj, kurczę, robić.
<laughs> Jeszcze jest trochę. Ale się zrobi na spokojnie.
Także dobra.
A ty jak tam?
O, dobra, kawkę zamawiam. No ja co? A ja popatrz, tak?
Ciekawy panel masz, co? Słyszysz?
Ba, no to wiesz.
Diego, masz ciekawy panel dzisiaj, co?
Bardzo. No kurczę, powiem ci tak, że to...
Najebali ochroniarzy jak grzyby po deszczu, kurwa.
Widziałem właśnie ilu ich jest, kurwa, ja mówię, panowie, no wy wszyscy do nas? <laughs> Znaczy ja tam spokojnie bardzo zamierzam, nie? Ale no trzeba, jak trzeba będzie reagować, to się będzie reagować, nie? Jak mam ten już z dziary.
Nie, ja musiał, nie, ja powiem ci, jak mi babka to kurwa wciskała, to ja nie, ja tak. Już, już!
Powiem ci, wiesz co, ja prowadziłem w Poznaniu centrum witaminowe właśnie takie, nie?
No.
No wiesz, stary, naprawdę, im większy kurczę facet, tym bardziej bał się igieł.
Ta. Ta. Nie no, ja nie ukrywam tego, że jestem obsrańcem do kiju, nie?
Naprawdę, kurwa, to... Wiele osób, nie? Mój kumpel normalnie, wiesz, widział krew, widzi krew, mdleje.
Naprawdę, powiem ci, kurwa, nie? No.
Normalnie, wiesz, wkuwałem mu się i generalnie wkułem się i tak troszeczkę kropelka krwi wyszła, nie? A on popatrzył.
Ja.
Odpłynął, wiesz, no kurwa nie wierzę, stary.
Nie, ale ja też mam taką awersję. Jak mam iść pobrać krew, to kurwa człowieku, stresuję się i pocę 2 dni, no.
A ja oddaję krew, nie? Jak oddajesz krew, stary, to masz tam 2 mm ponad tego, nie?
No.
Średnica igły, nie?
Tego, igły, no.
No. I to wiesz, tak jeszcze ci wbija, tak naciąga tą żyłę, nie? Dobra, to nie jest to przyjemne.
No.
Ale go. Szybka pompka, 5 minut, pół litra zeszło.
Nie, no dla mnie to jest kurwa porażka, no.
Ale to by tak śmiesznie wyglądało, ja tak. A ona, co pan robi?
Ale masz żyły dobre akurat.
A ja kurwa, no tak, z tej strony tak, a ona z tej, nie? Ja mówię, ona mówi, to tu poszukamy. Ja mówię, pani nic nie szuka, tu jest jedna, tu proszę.
To jest jedna, tak. To jest najlepsza, to jest najlepsza żyła.
<laughs> Tu zapraszam, kurwa. Nic pani nie szuka, nie?
No wygląda.
Czyli nie tylko ty jesteś taka punktualna, zobacz.
No dobra.
Dokładnie, jesteśmy równiutko w pół do. Sekunda. Bajeczka.
Naprawdę.
Jak sobie chodziliście
Wszystko od razu
Tylko
po Rzeszowie.
dodaję.
to Wi-Fi, kurde, ten.
A, no tak.
Wi-Fi, wiesz.
Więc tak, więc już też
O, uploaduję dopiero, rozumiesz?
No to nie no.
już sporo wiem.
To klasa, no tak.
Rozumiesz? Coś mi cię zacięło i kurde.
To dobrze, dzisiaj.
Widzę, że bajera się klei.
Tak.
Już się rozmowni.
Dobra, rozejdźmy się.
Tak, no.
Połączyłem.
Padało dziś.
Państwo tak.
Padało dziś. Ja...
Ale no my w Rzeszowie mieliśmy kurczę dobrą pogodę, a tutaj przyjechaliśmy i pizda.
Ty, a ty jakiś wygrzany jesteś.
Jaki?
Co ty kurwa, przedtreningówkę wpierdoliłeś?
Nie, nie wziąłem żadnej dzisiaj, nie?
Jeszcze nie.
Dzisiaj nie wziąłem, nie? Chciałem bumeranga z wami zrobić, bo kurwa, ty weź już kurwa, ty.
No bo jakiś mefedrolon chyba był grany, <laughs> albo coś takiego.
Zobaczcie.
To mi wyskoczyło, wiesz, już wyszedł.
Dobra.
Jaki szybki jest, co? Nie no, mordo, kurwa, ja w klubie taki naspidowany nie chodzę, no co ty mówisz, kurwa, do mnie?
Jest dobrze.
A ty dzisiaj wleciało?
No sekundę temu dostałem.
Prowadzę auto kolanem, szyberdach panorama. Rundki po mieście nad głową, gwiazdy z Bogiem rozmawiam. Podsłuchy, obserwacja, bo synem emigranta. Chcieliby widzieć mnie, jak kroję mięso do kebaba. A ja u krawca i na wymiar szyta marynarka. Nie gadaj.
No kurczę, Lucy, jaka walka z cieniem, o. Nie no Robert, stary, masz biceps jak moje udo. No normalnie, no można. <laughs>
Czekaj, czekaj, jeszcze raz. O! <laughs> Jest pompa.
Oh yeah.
60 łapie, kamień, kurde, nie kanapeczki, kurde.
No. Nie, no to myślę, dokładnie, myślę, kurczę.
Ja mam głowę mniejszą w ogóle.
Jak cios pójdzie, kurde, to...
No. Ja mam 56 w obwodzie, kurwa, albo 57, kurwa.
Skąd wiesz, jaki masz obwód głowy?
No bo mierzyłem, wiesz, do czapek, do kaszkietów, generalnie do rogatywki, wiesz, no.
No, ja mam większy biceps niż głowę.
Kurwa, nigdy nie mierzyłem obwodu głowy.
A, no.
No. <laughs>
No jakbyś nosił czapki, to byś wiedział, nie? Zwłaszcza full capy, nie? Bo musisz mieć wszystko do tego nacięte.
No tak, no tak, no w sumie do full capa potrzeba.
Ale wiesz, najgorsze jest to, że to przeszkadza trochę, nie? W boksowaniu.
Przeszkadza to przeszkadza. Jak pierdolniesz, to kurwa poleci przez ring. <laughs>
Tylko bo...
Wiesz, ile waży?
Okej?
<laughs> Kurde, ręka to wiesz.
Materla się przekonał, kurwa, teraz
No tak, master robi swoje, no tak.
No, tak.
Materla się przekonał.
No tak, to generalnie naprawdę mocno, nie?
To wszyscy tam też gadali na podziane, że zaraz zapasy, wiesz.
Nie, my siedzieliśmy, ja siedziałem pod samym oktagonem, powiem wam, że tak 4 minuty chłopa nad nogą nie ruszył, nie?
No.
No tak, naprawdę ciężko trafi go na brodę, nie?
Strano.
No tak.
A to już przejście?
Generalnie tak jak trzeba, nie?
A on już też, wiecie, to nie jest najmłodszy gość, tak
Właśnie, no.
Tak.
sobie, kurwa,
No ale to wiesz, no kurwa taka ręka, no to wiesz, to jest kurwa niestety.
No wiesz, no kurczę, mocno, no. Trzeba tak mocno przebranżowił się, nie? Dźwigania na sporty walki.
No tak, oczywiście.
To jest naprawdę coś.
Ale też to wiesz, jak mówię, jeszcze To wiesz, szybkość plus masa tego, no to kurwa to jest zabijaka już koniec.
Tak, przede wszystkim szybkość razy masa daje moc uderzenia.
No tak, no to oczywiście, no.
Fizyka.
Heilig uczy, heilig bawi.
Fizyka kwantowa, chemia organiczna. Jak widzicie, Alberto i Don Diego. Proszę. Mamy oto przedsionek bardzo ładny, w którym się echo pięknie roznosi. Najważniejsza część, czyli toalet. W części WC ten oto piękny prysznic oraz pięknego kształtu sedes, umywalka i tym podobne. Lecimy dalej. Zapraszam do truskaweczki. Może było całe, ale niestety trochę zmalało. Pozwólcie, że się poczęstuję. A oto, proszę Państwa, lampa srebrna z kablem. Szkoda, że nie ma okien, ale jest wentylacja przynajmniej. I w ogóle ten kraciaty dywan z plamą. Zastanawiam się, z czego to może być plama, ale nie będę wymyślać głupot. Dziękuję bardzo Państwu i pozdrawiam bardzo serdecznie. Mateusz Don Diego Kubiszyn. No chodź się bić! No chodź się bić! No chodź.
Który rocznik jesteś, przepraszam?
9-1.
9-1. O, to chuj młodszy ode mnie jesteś, bo ja 7-9, ja już starym garbusem jestem, nie?
No tak, ale ja to się śmieję, że wiesz, że jeszcze jestem takim ostatnim rocznikiem, gdzie jeszcze te stare czasy pamiętam, zwłaszcza, że wiesz, tutaj jeszcze nazwijmy to daleki wschód Polski, że u nas troszeczkę ten rozwój troszeczkę dłużej to trwało
No, dokładnie.
A skąd jesteś z Lubaczowa?
i Lubaczów, dokładnie.
To kurczę, myśmy tam Champions League robili kiedyś, w 2015, w Kresowej Osadzie.
Tak, w Kresowej Osadzie, dokładnie.
No.
I w Cieszanowie też wcześniej było.
W Cieszanowie, ale w Cieszanowie to 2007 rok. No.
Chyba tak, tak, no.
Kurczę.
Pamiętam, że ja mały taki gamonik byłem jeszcze.
A powiedz mi jeszcze na przykład z kickboxingu.
W Cieszanowie to jeszcze Pudzian startował.
Tak, dokładnie.
A powiedz mi na przykład z kickboxingu, no nie? Do walk w tej gromdzie, czy nie miałeś problemu, żeby się przestawić na gołe łapy?
Musiałem troszeczkę, wiesz, pozmieniać trening, nie? Wiesz, zmiana dystansu, nie?
Mhm.
Niby rękawica to niewiele, nie? Ale jednak te 2-3 centymetry robi różnicę.
A jednak.
A każdy facet wie, że 2-3 centymetry to jest dużo, nie? I rzeczywiście w dystansie to czułem. Troszeczkę też inne ułożenie ręki, musiałem się troszeczkę przyzwyczaić, ale...
Mateusz Don Diego Kubiszyn.
Kurwa, kurwa, kurwa. Już skąd on się pruje? Cipo zwykła, kurwa. Siedząca jako cipo.
Już? Skończyłeś już?
No nie.
No to jeszcze trochę powiedz.
Po co? O kurwa, jakie śmieszne się nie poszczaj, ty. Co ty, kurwa, z czego drżysz? Bom patrzeć, kurwa.
Denis, obudź się, zesrałeś się.
Drugi dzień w Warszawie, wczoraj konfa. I tak w ogóle podzielcie się tu w komentarzach, jak wasze wrażenia po konferencji. Czy też mieliście taki ubaw jak ja? <laughs> Bo ja naprawdę uśmiałem się po pachy. <laughs> Ale dobra, do sedna. Drugi dzień, wyskakuję z hotelu. Co dzisiaj w planie? Tajski masaż. Taką miejscóweczkę znalazłem, została mi polecona, że... Także chodźcie, idziemy się relaksować. Pani kazała mi się rozebrać i przygotowała dla mnie specjalne ubranko do masażu, które mieści się w takiej saszecie. Tej, to chyba się zakłada tutaj. Po robocie Diego zrelaksowany, ogarnięty, sztosik. W ogóle powiem wam, 2 godziny masażu takiego tajskiego, no coś pięknego. Stóp do głów, nawet dłonie, palce, stopy, głowa, góra, boki, no świetna sprawa, nie? I od razu wyprzedzam pytania, nie było z happy endem. <laughs> Czysto profesjonalnie, tak po polsku, a nie po tajsku. Znaczy się po tajsku, ale w Polsce, o może tak. A teraz lecimy dalej. Dzisiaj jeszcze do zaliczenia mamy trening. Szybkościówki, więc polecimy sobie na palestrę i tam zrobimy robotę. Yo!
Lotka teraz, szybka lotka, szybka akcja. Wieczorny trening, jeszcze w sumie jasno jest, ale wieczorny trening przede mną, jedziemy do Palestry. I teraz tylko końcóweczka, szybkościówki i jutro rundki. Po treningu jeszcze oczywiście białeczko od Muscle Clinic. O, takie coś. <laughs> Dwie miareczki dla Don Diego. Także na dzisiaj w sumie wszystkie misje mamy spełnione. Teraz tak na dobrą sprawę do hotelu, wychillować się. Jakieś suple na noc jeszcze zażyć. I mała niespodzianka na jutro będzie. Także
The next day.
wczoraj mówiłem, że dzisiaj coś szalonego, coś ciekawego, więc jedziemy na miasto. Zjeść coś, coś dobrego, coś hardkorowego, kurna, a nie jakieś tam kanapeczki. A dokładnie już wam zdradzam, lecimy na Burgerosa do Roberta, do hardkorowego koksa. I przetestujemy, niczym Magda Gessler, czy tam jest smacznie. <laughs> Let's go. Lota, lota. Idziemy zobaczyć na siłkę najpierw. O! Ostatnio coraz częściej mam takie rzeczy właśnie, że wiesz, chcesz gdzieś wejść i klamka zamknięta. I niedzielę. Witam ciebie. Cześć, Mateusz.
Siema, siema.
Miło.
Cześć, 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 cześć.
Powiem ci, Robert, piękną masz tą siłownię.
No, dziękuję, dziękuję.
Naprawdę fajnie, kurczę. No ale czemu taka mała strefa fightów?
Nie się nie mieści, kurwa.
Bo to strefa cardio, a nie strefa.
A, dobra. Strefa fightów będzie gdzie indziej.
Strefa fightów to będzie w sobotę.
To tam wiesz, tak. No właśnie, będzie większa.
Przyjechałem z chłopakami sprawdzić twoje burgery. Bo właśnie doszły wieści, że coś nowego właśnie jest na mieście.
No to super, to przy okazji na siłowni. No właśnie, wszyscy gadają o tym, no to hardkorowe burgery, trzeba iść zjeść, no.
No. Proste, nie jakieś tam kanapeczki.
No.
Dobrze, nie no, z siłowni akurat nie skorzystałem, tylko tak obejrzę sobie, zobaczę, co jest ciekawego.
No wiem, już teraz to jest, wiesz, już teraz za blisko, kurde, tylko popatrzeć można.
Bo to już tak... Dokładnie, teraz to już tylko sobie. Tak, dokładnie. Ale to też dobrze zrobi. To prawie jakbyśmy trening zrobili.
No właśnie, ja też nie trenuję, tylko tak sobie tutaj techniki trochę, coś pracujemy delikatnie, żeby było pierdolnięcie.
No tak, dobrze. A jak tam przed walką się czujesz ogólnie?
No zajebiście, jak zawsze.
Bo jak na każde pytanie, to ja myślę, no właśnie, no jak zawsze, nie? No to tyle razy już walczyłem, no to dla mnie żaden problem, nie?
No jak właśnie, nie? No właśnie, właśnie.
No. Gorzej mają ci, którzy pierwszy raz czy drugi raz walczą, no to już też wtedy mają stres taki, nie?
No tak, tak, to wiesz, ta presja trochę, ludzie to się...
A zwłaszcza, że jak tutaj w High League'u, no to jest, no naprawdę będzie kibiców.
No. No.
Co by nie patrzeć, to tak 20 tysięcy, no.
Ja walczyłem na stadionie, to było 60 tysięcy.
Dokładnie, jak ty sobie, to teraz myśl sobie,
<laughs> Także wiesz. No. <laughs> Mało, kurwa, co to się, gdzie jest to 15 tysięcy, 20, nie?
Tak, dokładnie, no to myślę, że z 17, 15 wejdzie tam na tą Ergo Arenę.
No, około 15 chyba tam się mieści, ale nie wiem ile to biletów zamówię, nie?
Dobrze, fajnie. Nic, idziemy jeść.
Zaraz przyjdę tam, chłopaki.
Dobra, a dobra.
No, no.
A więc tak, dla mnie poproszę zestawik, jest pompa.
A ty możesz takie rzeczy przed walką?
A co złego?
No, nie wiem.
Przecież kurczę, 100% wołowinka, same dobre rzeczy.
No dobra.
Robi wrażenie? Dobry. Może nie najlepszy jaki jadłem, ale dobry bardzo. Ale klimatyczne miejsce, naprawdę, kurczę, zajebiście, nie?
Elegancko. No bo tu też na siłowni mamy taki, wiesz, wszyscy się znają, jakby taki klimat amerykański więcej.
No. No.
Każdy się wita z każdym, wiesz.
Tak. No właśnie to.
Bo to do sieciówki też pójdzie na siłkę, no to każdy, wiesz, patrzy na ciebie, gdzieś tam mają gdzieś, nie?
Tak, dokładnie, nie ma takiego klimatu, nie?
No, to trochę inaczej tak zbudowałem taki.
No, ja dlatego właśnie nie lubię tych sieciówek, bo często właśnie tam tak jest, że wchodzisz, nie, i kurczę, no nie czujesz się dobrze, nie? Trzeba przyzwyczaić się, no.
Tak, bo to nic, dokładnie, dokładnie.
A jak się wchodzi właśnie do taki swojski klimat, nie, że wszyscy się masz, od razu przyjmują cię ciepło, to już myślisz, dobra, jestem w domu.
No. Inaczej, kurde, i wiesz, to ta motywacja to wszystko, wiesz.
Tak. Proste. Wiem jak jest. Bo ja z piwnicy się wywodzę, w piwnicy się kurczę wszystko robiło, z betonu się odlewało i się trenowało, kiedy to nie było, nie?
No właśnie. Kurde, no. No jak? No to ja też, jak na strychu miałem na Litwie, to kurwa trenowałem, słuchaj, było minus 10, minus 20, a ja trzy swetry, rękawiczki
No. No tak, i ogień.
i ogień, kurde, nie to, że... <laughs> MMA, teraz High League, tak. Będzie napierdalanka, słuchajcie, w sobotę. <laughs> Dobra, i do zobaczenia.
Także dziękuję jeszcze raz.
Nie ma lipy tutaj.
Do zobaczenia.
<laughs>
Trochę kręciliśmy się po mieście, ale w końcu dotarliśmy. Wjeżdżamy na rundki z Denisem. Wczoraj 1-0 dla nas, dzisiaj będzie 2-0 i w sobotę 3-0. Komplet. Yo. Don Diego oczywiście też. Teraz pytanko, czy wy jesteście gotowi na rundki? <laughs> Tu pod linkiem o 20 zaczynamy. Bęc.
Mateusz Kaniowski, witam serdecznie na ostatnich rundkach przed galą High League 3. Dzisiaj moimi gośćmi dwóch potężnych zadymiarzy. Z lewej strony Don Diego,
Siemano, witam Ciebie, witam wszystkich.
który został ostatnio waszym bohaterem po konferencji, z tego co widziałem, oraz Denis Załęcki.
Rozłącz się, bo mi się nie chce z tobą gadać i nie odpowiem ci na nic.
Dziękuję wam za oglądanie rundek i wszystkiego dobrego jeszcze raz na Dzień Dziecka. Hej!
Zakończone rundki. Troszkę było znowu zabawy, trochę było pogadane. W sumie nowa odsłona dla mnie, coś nowego, bo pierwszy raz takie roli, ale nie poszło najgorzej, nie? Mogło być oczywiście lepiej, ale jest okej, nie ma co psuć. W sumie to chyba by było na tyle, jeżeli chodzi o, powiedzmy, ten Fight Week do walki. Teraz już pozostaje tylko wychillować się. Ostatni taki trenio w ukryciu i w sobotę robota. Au!
The next day.
Aha. Wyjątkowe okoliczności sprawiły to, że w sumie po drodze na walkę jeszcze wstąpiliśmy w jedno fajne miejsce, na Mazury. Ale to tylko przelotem, bo coś ciekawego się dzieje, coś fajnego się groi, ale o tym za chwilę.
Every time she goes away, way, way, way. I know, I know, I know. I want you.
No to będziemy siebie mieli jutro na Telebimie.
Tak, na dole mamy salkę już.
A, miło mi. Fajnie.
Ja widzę, że ty masz też dobry kontakt z dziećmi, bo to widzę, że generalnie bym powiedział...
Tak, ja w ogóle wytatuowany jestem, ale tutaj na cześć mojej córki
No, widzę, rzadko widzę...
No gumiś, da, tak?
Melania akurat nie data urodzenia i...
No mówię, to mi Jerry też.
Powiem ci coś, rzadko
Tak.
Mówię to mi Jerry, ja mówię gumiś, a ty mówisz no to mi Jerry, a ty
widać takie żywe, takie radosne,
No tak.
no.
takie pełne życia bym powiedział,
Ale to też jest, no.
Tak, jeszcze nie dokończyłem, ale już powiedzmy to, co najważniejsze jest, tylko tło powypełniać ziemię.
takie tatuaże. Ale smurfy są, bomby bym powiedział.
Tak, bajki z dzieciństwa moje.
Ulubione. Miało być trochę więcej tych postaci, ale no właśnie mój kolega tatuuje, no i tak się przekomarzaliśmy, on mówi, to źle będzie wyglądać, w życiu ja ci tyle nie zrobię. Mówi, nie na mojej zmianie, chcesz? Mogę ci zrobić tak, ale więcej nie w życiu.
Idź do kogoś innego <laughs> najlepiej.
I tak się pakowaliśmy i tak miało być mniej, to wytargowałem jeszcze trochę więcej tych postaci, ale jest okej.
Jeszcze jest druga ręka zawsze, nie?
No właśnie.
Przyjdzie czas.
Tak, ale nie chcę jakoś super dużo tatuować, bo ja tak całą lewą stronę mam wytatuowaną, właśnie tutaj, jeszcze plecy też są wytatuowane, także...
Też tą bajkę z bratem oglądałam, tak.
Za Dragon Balla to zawsze proste, to jest.
Oryginalne, powiem ci, oryginalne, bo najczęściej są takie, wiesz, takie twarde, takie ostre, czarne, mocne barwy, a twoje są takie, bym powiedział, żywe.
Tak. Znaczy się, powiedzmy, moje alter ego to właśnie tutaj plecy, nie? To tutaj bardziej
A,
Miłość do
takie
rozumiem, słuchaj,
płośni, tak?
<laughs> ciemne, dokładnie.
odsłona i odsłona.
Z przodu właśnie kolorowo, bajkowo, ale no mam alter ego, no jak każdy, no tą ciemną stronę mocy ma, więc... No bracia tak samo, no też sporty walki uprawiali, teraz już mniej, ale uprawialiśmy razem sporty walki. Jeździliśmy na zawody, więc wiadomo, kibicowanie. No najgorzej wiadomo mama, nie? No mama zawsze się modli, a już jak dowiedziała się o Gromdzie, to
Ale ktoś musi, słuchaj.
No właśnie.
zaczęło się od tego, jak zacząłem...
Wyobrażasz sobie, żeby było inaczej, słuchaj, żeby mama tak samo
<laughs>
<laughs> No właśnie, to dopiero byłoby dziwne.
kibicowała jak tata, słuchaj, to byś dopiero generalnie miał jazdę, słuchaj.
No tak. <laughs> Nie tak zawsze, mama nigdy nie ogląda walk, tylko zawsze ojciec przychodzi, wygrał, wygrał. Dobra, to już powtórkę czasem poogląda, ale Gromdę to już nawet powtórek nie ogląda. Tylko chodzi i paciorki zmawia. Także no bardzo mocno się stresuje. No a moja Sylwia, no to już przywykła do tego trochę, nie? Na co dzień to jest w domu i cały czas tam treningi. Gromdę tak po łebkach trochę pooglądała, już no to w sumie jej też do Gromdy przyzwyczaiła się, także no takiego świra pokochała, co zrobić. Staliście się naocznymi świadkami podpisania mojej nowej umowy sponsorskiej. Kurczę, bardzo fajnie, że dołączyłem do teamu Mako TSL, ale również Mako TSL dołączyło do teamu Don Diego. Czego chcieć więcej? Tym pozytywnym akcentem kończymy tego vloga. Boom! Następny oczywiście Fight Day. Będzie robota zrobiona. Pozdrawiam bardzo wszystkich serdecznie. I teraz co na koniec miało być? Like, subik i bijemy w gong, tak? Pozdro!